Szczery ranking księżniczek Disneya. Moana, w ogóle ja tego nie oglądałam do teraz, możecie napisać, czy warto. Nie mogę dać na najniższe miejsca, bo dwa najniższe to na pewno zostawiam, więc 18 niestety wlatuje. Vandelopa, ja ją bardzo lubię, mega zabawna, ale nie traktuję jako księżniczki Disneya za bardzo, więc dam taką 15. Anka. Czy wolę bardziej Ankę od Elzy? Nie. Dam 16. O! O tym mówiłam, jej nie znoszę. 20. Mulan. Moja ulubienica, najlepsza księżniczka Disneya w moim odczuciu. Jedyneczka. Bella. Bella, Bella, Bella. Ja ją bardzo lubiłam. Nie wiem, czy dam ją na dwójkę, czy na czwórkę. Dobra, dam ją na dwójkę. Charlotte, kurde, ja też jej nie traktowałam tak kanonicznie jako księżniczka, nawet że miała być księżniczką. Nie darzyłam też jej jakąś wielką sympatią, więc dam 17. Jasmina. Lubię ją, jest spoko. Dałabym szóste albo siódme miejsce. Dobra, dam szóste. Merida. No tu dam wyżej, bo to też jest taki archetyp księżniczki bohaterskiej, która walczy o swoje, więc dam czwóreczkę. Aurora. No jakoś mega wysoko jej nie dam, ale z tych starszych księżniczek disneyowskich to ją bardzo lubię, więc dam na taką ósemeczkę. No Kopciuch, no Kopciucha jakoś bardzo nie lubię, chociaż w drugiej części Kopciucha była świetna, więc może wyżej ją dam. Mogą być też te filmy, których nie oglądałam. Dobra, dam ją na 14. Kida, no właśnie, ja nie oglądałam Atlantydy, więc 19 niestety. Elza. No była taka zimna i w ogóle. Może być w top 10. Ja ją nawet lubiłam w pierwszej części, potem te części Frozen to w ogóle były takie mech. 7 albo 9. 7. Meg. Kurde, ja dawno oglądałam ten film. Ale ją dobrze wspominam. Była taka ciekawa. Dobra, damy na dziewiąteczkę. Arielka. Kurczę, zapomniałam o niej w ogóle. 3 czy 5? Piąteczka. Esmeralda. No ja też jej nie za bardzo pamiętam, ja też dawno ten film oglądałam, ale dam 11, bo pamiętam, taka zabawna była dość. Jane. Raz.